To widzę też, że panie są u was.
W kobietach też siła.
No dzisiaj trochę za tło będą robili.
Super.
Ja z Markiem Sobalskim będziemy rozmawiali, nie?
Dobrze. Proszę stańcie tutaj, tu jest kamera, mówicie, że tak powiem, do mnie. Proszę opowiedzcie mi o tej organizacji. Co to w ogóle jest za twór?
Naszym głównym celem to jest szkolenie i przygotowywanie młodzieży pod względem proobronnym oraz zajmujemy się jeszcze tutaj tematami związanymi z rekonstrukcjami historycznymi, wszystkimi tematami, które przypominają nam o losach i historii Polski.
Piotrek przeprowadza w tej chwili wywiad z dowódcami, tak żeby Aśka się zupełnie nie domyśliła. Za chwilę weźmie na warsztat Milenę i Asię i wtedy wychodzimy.
Dobra, dziękuję bardzo panowie. Ja sobie jeszcze je wyciągnę.
Dobra, dzięki. Dobra.
Tak boczkiem. Wracajcie do zajęć, my się pokręcimy.
Nasz kolega to Glock niby?
Dzień dobry. Ja jestem Piotrek, przygotowuję materiał o was.
Dzień dobry.
Mogę krótki wywiad zrobić z tobą?
Oczywiście.
Chodźmy. Chodźmy, tu jeszcze widzę jedną koleżankę. Dzień dobry. Czy mogę na chwilę panią porwać? Piotrek, przygotowuję materiał. Krótki wywiad, co? Dobra? Chodźcie dziewczyny, ustawimy was. Chcielibyśmy tylko tak, chcielibyśmy poprosić was, mówicie do mnie, nie patrzcie się w kamerę, dobra? O co tutaj chodzi? Jak się wam tutaj ćwiczy, rozwija w tym mundurze? Skąd ten pomysł?
Znaczy, u nas tak naprawdę to był spontan, <laughs> tak naprawdę. Kurczę, lubię nowości, więc wchodzimy w to, tak?
Ale jakie nowości jeszcze poza tym lubisz?
Ja wszystko słyszę, co oni mówią. Jak Piotrek zacznie mówić o niespodziance, wychodzimy.
Mogę tak na ty?
<laughs> Tak, oczywiście.
Jakie nowości poza tym jeszcze? Jakie lubisz niespodzianki, nowości?
Znaczy myślę, że jeżeli chodzi o niespodzianki, to chyba każdy lubi. Oby były pozytywne.
Tak?
<laughs> Oby były pozytywne.
No najgorsze. Słuchaj, a propos niespodzianek, to jest temat.
Cześć, lubisz niespodzianki? Cześć, Aśka.
Cześć.
Twoja przyjaciółka Milena zgłosiła cię do naszego programu.
Aśka! To jest ten moment!
I właśnie zaczynam u ciebie remont. Co ty na to? Specjalnie na twoje 30. urodziny. Ej, zgodziłaś się! Jakieś brawa dla koleżanki!